O tym elektryku z małej wsi Popowo koło Lipna usłyszał cały świat. Przywódca Solidarności Lech Wałęsa kończy dziś 80 lat i głośno mówi o tym, że w niedzielę wybiera się na Marsz Miliona Serc.
Przywódca Solidarności, laureat pokojowej Nagrody Nobla, pierwszy prezydent Polski wybrany w wyborach powszechnych, który nie chciał, ale musiał. Słowem legenda. Lech Wałęsa świętuje 80. urodziny i w tym ważnym dniu ma dla Polaków kosmopolityczny przekaz.
Żebyśmy zrozumieli, w jakich czasach żyjemy, zrozumieć te czasy. A żyjemy w czasach, kiedy zmieniają się epoki, kiedy musimy przejść z państewek na kontynenty, na globalizację.
Zdrowia na pewno, szczęścia.
Poranną wizytę Lechowi Wałęsie złożył Donald Tusk. Przewodniczący PO podarował jubilatowi różaniec. Przeskoczył przez płot i się zaczęło. O obaleniu komunizmu i okrągłym stole człowiek z nadziei mógłby opowiadać na okrągło. Nic dziwnego, w końcu jego życie to gotowy materiał na film. Wziął je na warsztat sam Andrzej Wajda.
Ja nie jestem politykiem, ja jestem elektrykiem.
Cały świat słyszał o elektryku z niewielkiego Popowa w Kujawsko-Pomorskim, który miał nieoceniony wkład w wyzwolenie Polski i upadek żelaznej kurtyny.
Cenię sobie każdą chwilę, kiedy mogę spędzić z nim czas, ponieważ w latach 80., w 90. Było go tak mało w domu, że cieszę się, że teraz jest mój.
On ma dużo energii, dużo pasji, on chce po prostu budować na swoje osiągnięcie.
Dobry wieczór, panie prezydencie.
Dziś wszyscy powinni być za, a nie przeciw i życzyć Lechowi Wałęsie wszystkiego najlepszego.
Powiedzieć, że jest pasjonatem motoryzacji, to jak nic nie powiedzieć. 39-latek.